Dzień dobry, nazywam się Ulla Pałka, mam lat pięćdziesiąt, jestem ambasadorką firmy RYOBI. Chciałam Państwu dzisiaj pokazać bezprzewodowe nożyce do żywopłotu z wysięgnikiem, które leżą tu dzisiaj przede mną na stole. Składają się z nożyc, które są tam na samym końcu. Tutaj jest bateria, tu jest do niej ładowarka i poszczególne elementy, które może być na przykład dodatkowy wysięgnik. Dzisiaj teraz są złożone, ponieważ przycinałam przed chwilą niższe, niższy żywopłot, a tak to przycinałam już również wysoki żywopłot. Są bardzo łatwe w obsłudze, należy tylko nacisnąć dwa przyciski i można nimi pracować. Bateria w pełni naładowana wystarcza na prawie dwie godziny pracy. Urządzenie jest bardzo ergonomiczne. Nawet ja dałam radę przyciąć po raz pierwszy w życiu krzaki, które wymagały już przycięcia równo, nic nim złego nie zrobiłam. Sprzęt jest bardzo wygodny w użyciu. Można pracować na baterii aż do dwóch godzin. Szczerze polecam. Ja go będę używała z pełną satysfakcją następnym razem.